Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z oglądania najciekawszych, najśmieszniejszych, najlepszych, nie wiem co akcji w Fall Guysie. Odcinek 5 miliardów 348, niektórzy już nie lubią tej serii, niektórzy lubią, więc umówmy się tak, 1000 łapek w górę, kolejny odcinek z tej serii, więc zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, zasubskrybujcie również ten kanał, aby na bieżąco żadnego odcinka nie przegapić i wbijajcie do Red Arcade, bo to on zrobił ten odcinek i oglądamy, zobaczymy, co dzisiaj nam przygotował. Mamy Tip to Finals, wreszcie nowe mapki w najlepszych momentach, to mi się podoba. A, i on robi tam taktykę z tymi... O kurde, ty, dobrze to odkrył, XD. I co, przejdzie? Przejdzie. No to bardzo ładnie, bardzo ładnie tutaj było to ugrane. I taktyka z tymi, moi drodzy, tutaj rączkami, że tak dotykacie i jest łatwiej. Dobra, widzę, że odcinek tylko z nowych mapek, więc fajnie. Oj, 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 nie! Nie! Co ty gadasz, że chłopasz tak zleciał? What? Co to było? Ty, chłopa też cofło, ty co? Jest zbugowana mapa. Okej, tutaj mamy też już z nowego update'u. Jakby ta mapa stara, ale zmieniona. Okej. What? Chłopa co przeteleportowała do tyłu. Okej, chłopek przeleciał, dobra. Co my tutaj mam? O kurde, ale chłopa wywaliło. Nie mów, że on wpadnie jeszcze do środka. Ja nie mogę, ale szef totalny.
Wait a minute. Who are you?
Aha, dobra, <laughs> zrzucił go właśnie, tak myślałem, co tu się stanie, XD. Chłop se go zrzucił, ładnie, ładnie. Okej. Oj, wow! Chłop co od razu odleciał. Ty, nie no, szefita, że on to jeszcze przeżył. Okej, młotki też niedawno powróciły, więc może, no, może to jest nowa albo ze starych młotków, nie wiadomo, ale przeszedł <laughs> bardzo ładnie, to też dobre, że go tak podbijało. Para jak talala, fajna mapa, szczególnie nazwa po polsku tej mapy. Okej, wow, co? Wytyfy, co jest grane? Wytyfy i przeszedł, ty, nie mam pytań. Oho, nie, to jest najgorszy typ gracza na Slime Climb. O, zrzucił go! Ale szef, nienawidzę tych ludzi, co cię chwytają tam, bo to są takie szmule. Anana story, no i beka z ciebie, bo spadłeś. No i krótko story, widzowie, zleciał do slime'a. Dobra, walka z nosorożcami. Nie, nie! Nie mów, że on to jeszcze... Jaki szef totalny i pierwsze miejsce. Ja nie mogę, ty. Minionek! Od kiedy jest skin minionka w grze? Co jest, ty? Minionek, patrzcie, minionek biega. XD. No i pierwsze chyba. Nice, bardzo ładnie to przeszedł. No te młotki są mocne. Na tych młotkach można zrobić takie akcje, że masakra. No i również przeszedł, <laughs> gratulacje dla niego. Nie no, dobre, dobre są te klipy dzisiaj. Nie no. O, co? Myślałem, że już spadnie do tyłu. Wytyfy, oni mają jakiegoś gigafarta z tymi młotkami. Oj, oj, oj. Oj, oj. Nie, dobra, jak to jest możliwe? Wytyfy.
O! Złota Wiedźma obowiązuje, widzowie. 440 koron ma co najmniej ten ziomek. Nie, i porobił. No ale Złota Wiedźma, co mam powiedzieć? Złota Wiedźma OP. Dobra. O, ile ludzi spadło. O nie. Jakiś szmul, co używa jakichś zabronionych rzeczy, czytuje szmul i chyba on wygra. Czy nie? <laughs> Nie no, on jest jakiś odklejony ten Ja nie mogę i go chwycił. To smutne, ja bym się wkurzył fest. Wkurzyłbym się fest, jakbym na kogoś takiego przegrał. Wow! Myślałem, że przeleci za to. Okej, 2 sekundy, nie ucieknie. Ja nie mogę. Ugrał ten ziomek? Tak, ugrał ten ziomek, co mu chwycił. Nice. Dobra. Amongus, co ty odwalasz? Czemu ty udajesz węża? Ty Amongus, co se węża nagle zaczął udawać? XD. Nie no. Ale odklejka z tego typa. Miałem powiedzieć, że to musi się ustawić na jednym, a nie na czterech. Nie no, odklejus. No kolejny, no co wy robicie, odklejusy? Jak wy chcecie to przejść? O, miałem to, miałem to, miałem to. To co było przed chwilą, miałem to na live już parę razy. To w pierwszy dzień albo w drugi dzień update'u tak było. Że odbijało od czegoś, co nie istnieje. Co? Wytyfy. Co to było? Chłop był pod tym. Okej, przeleciał od razu na metę młotkiem, nice. Trzy różne teamy. O co chodzi? O, zabrał mu ogon. XD. Zabrał ogon temu, co się przyglądał jego teammate'owi, nieźle. Okej, tutaj mamy te owoce. Oj, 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 oj. Co jest? To podskoczyło nad nim. Kłoda nad nim podskoczyła. Nice, i pierwsze... Tak, nie, ostatnie miejsce, bo tam było 14 na 15, ale szef. Dobra, nie mów, że on to ugra. Nie mów, że... Nie. Jaki odkleił tamten zielony XD. Dobra, najsik, bardzo ładnie, bardzo ładnie tutaj rozegrane. Dobra. Co on robi? Co jest? On się na tym pasku takim utrzymał. Wytyfy, oj, wybuchnie sam. A nie, myślałem, że sam spadnie. Kwalifikacja. O, miałem, miałem tak, też tak miałem. Co jest? Ej, dużo lagów, co ja miałem. What? Co tu się stało? Wytyfy. O kurde. On nie używa haków, nie wie, co się dzieje. Nie ma, jakby nie może chodzić i automatycznie mu tak robi. Okej, dobra, czyli już wiemy, o co chodzi. To nie jest jakiś haker, tylko gra się zbugowała, on nic nie sterował i samo zaczął mu tak robić. <laughs> To jest zarąbiście, widzowie. Free wina chyba ma, bo wątpię, żeby on jakoś spadł zaraz. Chociaż nie. A spada? Nie, on utrzymuje się cały czas na tym poziomie. To beka, rób tak cały czas na tym niższym, będziesz im rozwalał. No. Nie mów, że on to ugra. Jak on ugra w taki... <laughs> Co jest grane? Oj, oj, oj! Wyleciał za mapę! Skubany, dobry jest, dobry jest. Wlatuje, o i wygrał? Nie mów, że wygrał. Wygrał! XD! Nie, takie, to jest najmocniejszy lag, jaki widziałem, serio. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. I to na finale, więc grubo, naprawdę.
Dobra, przeskoczył tutaj, o co chodzi? A, wleciał od razu na metę, spoko, to już widzieliśmy parę razy. Perfect match, nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Nie, to nie był perfect match, to był Block Party. Też nie wiem, jak się po polsku to nazywa ta mapa, bo one są odklejone te nazwy. Okej, chwyci? Nie! Chłop przed nim. Co jest? Zbugowane klocki. Czemu one się świecą na inny kolor? A, one się nie niszczy. Co? One się nie niszczyły, ten chłop. Dobra, nie wiem, co tu się stało przed chwilą. Oj, sam spadnie. No odklejka z ciebie, stary. Nikt nie przeszedł, no właśnie. Masakra. Co on zrobił, to szkoda gadać. Dobra, <laughs> chłop ucieka. O nie, i zabrał mu. Ale odpadł? Nie. Odpadł? Co? Wszyscy odpadli? To tego nie widziałem, żeby na teamówce wszystkie cztery teamy z ogonków odpadły. Więc grubo. Okej. <laughs> To jest mój śmiech dokładnie, jak to zauważyłem. Zrzucił chłopa. O nie, mogłeś się utrzymać i iść do końca mety. O, dobra. To i tak na plus ci to wyszło. Nice. Nie mów, że on... Dobra, myślałem, że on go do tyłu jakby odrzuci i wróci tam na górę, ale dobra, przeszedł to. Więc ładnie. Oj, kolegę cofnie na start. No właśnie. Tak myślałem. Spadną we dwójkę. Co jest? Chłop był w powietrzu jakiś zatrzymany. Co to było w ogóle? What? Tall guys, widzowie, znowu. Tall guys. Dobra, co tu jest? Co? Czemu on... What? Co to są za lagi w dzisiejszym odcinku? Co tu się odwala w ogóle? Czemu go nie chwyciłeś? Chwytaj go! Chwytaj go! Czekaj, co? On chodzi w powietrzu? Nie, mi się wydawało, że on chodzi... On nie zginął. On nie zginął tamten. Co? Tamten to ugrał? Co jest grane nie tak? Dobra, wygrał bardzo ładnie. O kurde, co tu się odwali? Dobra. Aha, dobra, sam się zrzucił <laughs> ten odkleił, dobra. Myślałem, że tu będzie co innego. 60 osób, 60, no wiedziałem, bo już widziałem, jak były tekstury i sam nagrywałem taki odcinek, to wiedziałem, że będzie 60 osób i ktoś spadnie. Okej. Nie no, czemu ty idziesz środkiem? Czemu ty idziesz środkiem, odkleił się? Idź bokiem. No nie, no nie wytrzymam z takimi ludźmi. Zamiast iść bokiem jest prościej, ale chłopa odrzuciło. Co? Zakwalifikował się, bo akurat mapa się skończyła, nice. O, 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 o. Tall guys po raz kolejny. Co jest? Wpadł tam, a go wywaliło z tego. Oj, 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 nie podniesie się. Ajajaj, no nie lubię tego. Miałem tak parę razy, to jest najgorsze. No i przypał i odpadłeś. No to jest strasznie wkurzające. Okej, ale go zrzucił, nie, króciutko. Zrzucił go na tym. Aha, ten chłop, co go chwycił, też spadł? Czy nie? O to chodzi? Chyba tak. Okej, tutaj co się dzieje?
Okej, kulka w go walna, znowu go walna i on nie spadnie ani razu do dziury, mimo tego, że dziura jest co kawałek, czy nie o to chodzi? Nie spadł. Aha, przeszedł, dobra. Nie mam pytań. Dobra, roll-on, czy tam rollout, nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, czekaj, co tu się stało? Nie, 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 nie. Dobra, jaki fart, jaki fart, nie. Chłop ma giga farta. Co to jest? Co to jest za chłop? Co to za odklejka była z niego? Tu co się dzieje? O, przeszedł, dobra, <laughs> bardzo ładnie. Gratulacje dla ciebie. Odwrócona mapa po raz kolejny, więc już to widzieliśmy. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, krzyczcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie do Red Arcade. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!